Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak i to mój pierwszy film po ESL One w Kolonii, który nagrywam. No i nie wiem jak wy, ale ja wciąż mam takiego kaca tak naprawdę po tym meczu Virtus Pro kontra Fnatic, po tej mapie The Inferno, którą można było wygrać. Tyle rund przegranych w taki głupi sposób, rundy, które mogli Virtusi wygrać. No i stwierdziłem, że dzisiaj z tej okazji nagram coś dla siebie na pocieszenie i coś dla was na pocieszenie. Bo wciąż nie mogę się otrząsnąć, w sensie tak jak oglądałem mecze Virtusów na tym turnieju i im kibicowałem oczywiście z całego serca na tym turnieju, to tak jak wczoraj oglądałem mecz Fnatic, słuchajcie, i tak się cieszyłem po pierwszej mapie, akurat pierwszej mapy nie mogłem oglądać, ale dopiero na drugą zdążyłem się wyrobić. I powiem wam szczerze, że jak oglądałem tę mapę i oglądałem tę końcówkę, a później mapę The Cobblestone, to tylu przekleństw, ile ja użyłem wczoraj, to ja nie użyłem przez chyba ostatni rok w ogóle. Przez ten rok cały do tej pory, w sensie. Słuchajcie, to było, nie wiem, jak wy żeście się czuli, ale to było masakryczne, nie? No i właśnie, z tej okazji chciałem zrobić taką niespodziankę, chciałem nagrać ten film, żeby zrobić coś, na co też czekaliście na pewno długo, czyli otwieramy cobblestone. I otwieramy cobblestone, licząc, że może poleci nam AWP Dragon Lore po raz pierwszy w życiu, chociaż takich cobblestone'ów, gdyby taka pamiątka Dragonora poleciała, to na pewno humor by mi się poprawił, chociaż szansa na to jest dość niska, no ale jakoś trzeba sobie to ogarnąć. Postaram się dla was nagrać też jakieś podsumowanie ESL One w Kolonii. Co i jak to wyszło, jakie były mecze, kto zagrał najciekawiej, kto był niespodzianką, kto zawiódł i tak dalej, i tak dalej. To jeżeli macie ochotę coś takiego zobaczyć, taki film, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, że taki pomysł wam się podoba. A ja już wam nie będę dłużej przeciągał chyba, co, bo już 2 minuty takiego wstępu dość długiego. Wciąż jeszcze mam trochę chrypkę po całym weekendzie, bo miałem długi weekend. Słuchajcie, no i cóż. No i cóż, tym razem 10 cobblestone'ów, ostatnio było 5, tym razem z okazji tego trzeciego, czwartego miejsca Virtus Pro na Majorze w Kolonii postanowiłem otworzyć 10. Nie wiem, co poleci, znaczy wiem, co poleci tak naprawdę. Prawdopodobnie nie poleci mi nic, słuchajcie. Na ostatnim openingu cobblestone'ów otworzyłem 5 wtedy paczek i wypadły mi same te najgorsze skiny, w sensie same te białe właściwie, nawet nie niebieskie, tylko są białe. No i co, szansa na Dragonora jest prawdopodobnie zerowa. Na pewno dużo większa szansa była na to, że Virtusi wygrają wczoraj z Fnatic. Ale powiem szczerze, jak przegrywali Inferno, to wiedziałem, że na Cobblestone będzie cholernie ciężko. Bo Fnatic zawsze na Cobblestone było bardzo mocne. No i cóż, no i znowu Virtusi polegli w półfinale z Fnatic, tak samo jak to było na IEM w Katowicach. Mam nadzieję, że w końcu się uda przełamać. No dobra, słuchajcie, dość na razie o ESL One. Otwieramy paczki z ESL One, czyli Cobblestone'y, suweniry. Może zaczniemy od tego. I chociaż, słuchajcie, żeby chociaż jakiś fioletowy skin poleciał, żeby chociaż wyleciał ten Desert Eagle Cannon, bo on jest bardzo ładny. Hand Cannon. I okej. Lecimy, słuchajcie. Pierwsza paczka Cobblestone.
Zaczyna się, słuchajcie, dokładnie tak samo. A zobaczcie, dlaczego to jest souvenir Dual Berettas, a tam było po prostu Berettas. Virtus Pro kontra Cloud9. No te naklejki są ładne, przynajmniej sobie to ogarnę. Z autografem białego. No to sobie zastępuję to w takim razie. Okej, słuchajcie, kolejna paczka. No gdyby poleciał taki AWP Dragon Lore, ja pierdzielę, ale byłoby święto, słuchajcie. Oj, był Desert Eagle Hand Cannon. A tu leci souvenir UMP Indigo. Ale nie, słuchajcie, ja sobie wyobrażam, że w ostatniej paczce, w ostatniej skrzynce leci ten cyk, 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 cyk i po prostu o milimetr mi brakuje do Dragon Lore'a, słuchajcie, to byłoby tak smutne. Dobra, to było w meczu akurat NVS kontra Fnatic, to było z finału. Lecimy z kolejnym, to jest NVS kontra Fnatic, znowu paczka z finału. Zobaczymy, czy teraz będzie szczęśliwa, albo szczęśliwsza chociaż niż poprzednie. Scar 20 Storm. Nie wiem, za każdym razem jak patrzę na Scar 20, to za każdym razem jedyne, co mi przychodzi na myśl, to Grotto. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja automatycznie po prostu myślę sobie o Grotto. No i okej. Czwarta paczka. ESL One Souvenir Package. Czyli po prostu te wszystkie dookoła skiny się nie nazywają souvenir, tylko te pierwsze. Virtus Pro kontra Fnatic. Z autografem Olofa. No spoko, no ale mam Asimowa P90 w ekwipunku. Dobra, słuchajcie, to jest 5. To jest piąta w tym momencie. Prawdopodobnie poziom tych dropów będzie dokładnie taki sam. O, patrzcie, jest Chainmail Souvenir P2000. To już jest coś. To już jest coś, bo to jest niebieski skin, czyli to już jest jakość trzecia. W sensie jakby z tego, co to może dropnąć. Więc to już może być nawet trochę więcej warte. I to jest Factory New. Słuchajcie, ja sobie to sprawdzę nawet chętnie, bo wiecie, bo to może być coś warte nawet. Może z 5 euro. Zaraz sobie zobaczymy, jestem ciekawy. Może nawet więcej. No, 4,70 euro akurat. W sumie tak, że dużo się nie pomyliłem. Factory New jest. Dziwnie to wygląda, nie? Czekajcie, teraz zobaczymy, zinspektujemy sobie. Dokładnie. No to jest taki, no taka kolczuga, nie? Chainmail to kolczuga chyba po angielsku nawet normalnie, to tak to wygląda. Pistolecik z fluszą. Z autografem fluszy. No dobra, słuchajcie, to jest pierwsze 5. Lecimy z kolejnymi, kolejne 5 w takim razie. Dragon Lore Hype. Zielone jabłko. No ale słuchajcie, to już i tak jest lepszy opening niż był ostatnio, bo to już widzicie. Mam 4 skiny takie białe, jeden taki jasno-niebieski, jeden niebieski. Factory New też, nie wiem, jak czego ja używam.
Nawet nie wiem, ale sobie wezmę to jabłko. I to z jakiego meczu? To jest ten EnVyUs kontra Fnatic. Dobra, jeszcze 4 case'y zostały. 4 paczki. Tutaj jest Fnatic Virtus Pro, to jest EnVyUs Fnatic, to jest Fnatic Virtus Pro. Dobra. Lecimy. <laughs> Wyobraźcie sobie, że wydropi Dragon Lore z autografem Paszy jeszcze, nie? To byłoby cool, to byłoby coś. Mac 10 Indigo. No właśnie tutaj słuchajcie, tak jak normalnie w tych case'ach, wiecie, w tych case'ach zwykłych, są niebieskie skiny, później są fioletowe, różowe i czerwone. I to tam macie tylko te cztery wartości, jakby, znaczy tutaj jest więcej, tak, ale tam jest chyba większa szansa na to, że wypadnie czerwony skin niż z tego. Tutaj ta szansa to stawiam, że jest po prostu tak minimalna, że to łatwiej dostać 10 kos chyba niż jednego AWP Dragon Lore'a z takich paczek Cobblestone. Dobra, słuchajcie, trzy paczki. To jeszcze jest chyba, tak, to EnVyUs kontra Fnatic. Souvenir USPS Royal Blue. Jakość chyba słaba. Zobaczymy sobie też, po ile takie chodzi. To jest field tested. Po ile chodzi taki pistolecik? Jeszcze teraz pewnie dużo ludzi otwiera Cobblestone, to też jest, słuchajcie, jakieś tam 2,30 euro, więc też jest to coś przynajmniej. No i teraz słuchajcie, ostatnie dwie paczki Virtus Pro kontra Fnatic. Ej, słuchajcie, nie, naprawdę, jeżeli z tego by poleciała AWP Dragon Lore z autografem Paszy, to... O, patrzcie, jest Chalice, jest fioletowy skin. Kurde, no szkoda, że nie ten. Że nie Hand Cannon, ale to jest i tak spoko i jakość chyba jest bardzo dobra. Neo. To będzie CZ Neo, który ja sobie biorę, słuchajcie, i kurde, i tego będę używał chyba już zawsze, nie? Zobaczcie sobie, po ile to chodzi, ale to już może być więcej warte. 30 euro, 25. Spoko. I z autografem Neo biorę to. Biorę to na pewno. Czy w ogóle teraz, kurde... Słuchajcie, można CZ używać po obu stronach tak w ogóle, nie? Jakie jaja. Souvenir CZ75 Auto Chalice. Fnatic Virtus Pro. Będzie mi zawsze przypominało o tym meczu. Ta CZ. Słuchajcie, ja jej nie zmieniam. To jest CZ, której nie oddaję, to jest CZ, która idzie, zostanie u mnie na zawsze. Ale był Hand Cannon, a będzie UMP45 Indigo. No szału nie ma. Słuchajcie, kurczę, ja wiecie co, może otworzę jeszcze jedną gratisową skrzynkę z meczu Virtus Pro kontra Fnatic, jeżeli tylko się taką uda znaleźć. Virtus Pro Cloud9, Virtus Pro, nie, to Luminosity kontra ten, ja bym chciał jeszcze Fnatic. Znaczy nie Virtus Pro kontra Cloud9, tylko Virtus Pro kontra Cloud, kontra Fnatic oczywiście, kurczę. Się zamyśliłem.
No to widzę, nie takie proste. Bo to wszyscy kupują pewnie te paczki Virtus Pro i Fnatic. No właśnie, to jest problem, słuchajcie. Bo to bardzo szybko schodzi. A ja bym sobie jeszcze jedną taką otworzył chętnie. Po tym, jak mi wyleciało. No nie można. Chyba że w ogóle coś się zawiesiło na Steamie, bo nie mogę po prostu kupić, wiecie? Więc to coś dziwnego. Coś dziwnego się dzieje. Może faktycznie coś się popsuło, wiecie? A może nie. Może po prostu nie mam środków. To by wiele wyjaśniło w sumie. To by wiele wyjaśniło faktycznie. To myślałem, że mam więcej na koncie, słuchajcie, niestety. Ale nie, jeszcze jedną, słuchajcie, paczkę chcę otworzyć, kurczę. Jeszcze jedną z meczu Virtus Pro, bo przydałoby się to ogarnąć. Przydałoby się to ogarnąć. Bo z tego, co widzę, to słuchajcie, coś się tam jednak czasami dropi nawet z tego. Nie wiem, czy na streamie jeszcze będę otwierał takie paczki, czy nie. Ale jak mnie namówicie, to może jakąś paczkę jeszcze otworzę, słuchajcie. Okej, to słuchajcie, jeszcze jedna paczka gratisowa. I być może na streamach, bo dzisiaj będzie stream oczywiście. Dzisiaj będziemy pewnie trenowali z koksami. Zrobimy sobie na pewno jakiś trening. Więc jakby coś, to za was zapraszam oczywiście. Dobra, słuchajcie, już sobie znajduję z meczu Virtus Pro tą paczkę. Powinno to być. Powinno to gdzieś być. Dobra, jest, słuchajcie. Wybieram sobie tą. I ostatnia paczka, w takim razie gratisowa. Autographed by Wiktor Wojtas. Dobra, słuchajcie. Tutaj jest z autografem Taza, będzie tutaj sprzęcior jakiś i będzie to Chainmail? Nie, nie będzie Chainmail, będzie Indigo. Nie. No niemożliwe, nie? Okej, słuchajcie, teraz naprawdę ostatnia. Teraz już serio ostatnia i koniec. Znowu Wiktor Wojtas. Kurde, a WPK z Wiktorem Wojtasem też byłoby spoko. Też bym wziął takiego Dragonlora, słuchajcie.
Dobra, słuchajcie, dzięki serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek z openingiem cobblestone'ów. Myślę, że na tym będziemy kończyć. Jest broń z autografem Wiktora Wojtasa. 12 skinów poszło. Jeden fioletowy, jeden niebieski, jeden jasno-niebieski, reszta białych, gównianych kompletnie. No ale ta CZ jest na pamiątkę, słuchajcie. To CZ sobie na pewno zachowam. Także dzięki serdecznie, że obejrzeliście. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. I słuchajcie, mam nadzieję, że już do jutra mi przejdzie całkowicie mój smutny nastrój, bo jeszcze dzisiaj przeżywam porażkę Virtusów pewnie jak każdy. A tymczasem dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.